Kurde, co jest? Dobra. Tak to wygląda, tak, srak, siak, siak, tak. Siemano, witam. Witam ponownie na kolejnym odcinku. Jak na poprzednim odcinku widzieliście, rozwoziliśmy obornik. Trochę mi zeszło, już jest kurde godzina piąta. No zeszło mi z tego powodu, że łańcuch mi spadł, kurde, tam zębatek yy, i musiałem kombinować, no ale dowiozłem ten obornik, miałem orać. Ale mówię, kurde, nie no, mówię, muszę wziąć się za tą kultywację, nie? Czyli, że wezmę talerzówkę i stalerzuję tutaj sobie pole, to co mam w dzierżawie i to swoje. Zobaczymy, jak to pójdzie. Nie wiem w ogóle, czy ten ciągnik da radę tutaj w tej talerzówce. Jak widzicie, to jest talerzówka Furschmidta. Ale cóż, spróbujemy, tak? Podczepiamy sprzęt, bez żadnego gadania. Siadamy do fury. Podnosimy. Lecimy. Mówię, kurde, miałem to zaorać. Mówię, a nie, mówię. Pierw wezmę, mówię, i tu stalerzuję, bo to tak mnie koli w oczy, nie, bo to kurde ani to zebrane nie było, ani nic. Tylko po prostu tak zostawione. O. Zobaczymy, czy w ogóle da nasz Ferguson radę. Łe, panie. On w tym idzie jak burza. Czasu takiego małego walnie. Wezmę to stalerzuję, bo to mamy... Może jutro będzie lepsza pogoda, może już jutro zaczniemy coś, kurde, działać. Zobaczymy. Siać albo coś. Miałem to orać, ale mówię, a spróbuję, stalerzuję i za, zasieję coś i tyle tam. Nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. Ciemno się robi, kurde, zobaczymy, ile damy radę zrobić. Krów nie ma, to obrządku żadnego nie ma, to jedzie coś? Nie jedzie. Kurde, jakie kliniate te pole. Klin na klinie. I tak to, kurde, widzicie, jest, no. Nie wiadomo, w co w ogóle ręce włożyć, nie? Zapierdziel taki, że głowa boli.
No, ci co mieszkają na wsi to wiedzą, że jak przychodzi wiosna, to jest kurde roboty od groma w polu. Jeszcze dużo hektarów jest. Żniwa to już jest w ogóle tragedia. Bo to już robisz, jak jest pogoda, to robisz od świtu do nocy. W poprzednim odcinku było słychać jakie odgłosy w tle i teraz też może być słychać, to sorry, ale no, ja sam nie mieszkam, e, mam takie mieszkanie jakie mam i po prostu może być słychać co niektóre rzeczy, nie? Więc dzisiaj taki trochę nudny odcinek, ale cóż. Kurde, nie wiem, czy tu się przez środek nie przeciąć. Trochę tu sobie tak jeszcze zbierzemy. Światła włączymy. E, daję radę w tym forszmicie, to kurde. Ale tak nie jest. Lecimy tutaj. Jest git. Więc kurde, zasuwamy. Może zanim słońce zajdzie, to się jeszcze uda to zrobić. Kurde, poryję te pole, że będzie tak wyglądało, jakby stado dzików przeleciało przez nie. E, to był chyba głupi pomysł, żeby to przez środek walić. Uuu, panie. Mała górka, ty tutaj się skrobiesz. Myślę, że kurde, nie wiem, będę jeździł, kombinował po jakichś firmach. E, I coś myślę, że z marki Ferguson wezmę, coś wykombinuję, bo to są naprawdę dobre ciągniki.
Może jakiegoś Fergusona większego czy coś, zobaczę. Ale na razie to są tylko takie plany. Plany jakie są, takie są. No zobaczymy, jak to będzie. Co tu się u mnie na gospodarstwie pojawi. Zaciągnik. Rozwój będzie dobry. Ciekawy jestem właśnie, czy to będzie też dobry interes ogólnie e, iść w te świnie, nie? Czyli, że planuję już taką dużą chlewnię pobudować. Ale to zobaczymy, jak to w praniu wyjdzie. Już na dużą skalę, żeby to jakieś zyski mieć, bo to ogólnie tam mleko raz idzie do góry, raz idzie do dołu. Ze świniami jest to samo, nie? Tak samo z bydłem mięsnym. Bo już, albo już ogólnie, tylko że przy świniach to nie ma tyle roboty, bo co tam. Weźmiesz, kurde, wrzucisz do koryta żarcie i tyle pościelisz i gówno, nie? A przy, przy tych, przy bykach, przy krowach to trzeba chodzić, kurde. Jest trochę łażenia. Więc będę myślał, co tutaj w ogóle zdziałać. Ale to muszę też mieć pokaźny areał, sprzęt. Jakaś to zboże znowuż, to jakaś suszarnia by się przydała do zboża. Żeby to zboże miało normalne wartości, żeby to cenę normalną dostać. Daje radę. No co nie daje rady, jak daje radę. No i znowu mijaka walnąłem. O Jezu. Wyszedłem z wprawy. Tak kurde, szczerze mówiąc, to przez ostatni czas to w tego farminga tak sporadycznie sobie grałem, nie? Trochę pograłem sobie na tej bruździe, co teraz wyszła. Ogólnie to no, ja to jestem takie dziecko P G R-u, mi to bardziej takie mapy o P G R-y podchodzą, tak? Urodziłem się w takim miejscu, w tych P G R-ach, jeszcze za czasów, kurde, komunistycznych. Więc no, tam sprzęty były jakie były, pamiętam. Konie pamiętam jeszcze jak robiły w polu. Konie, dety jeździły. To były czasy dopiero, nie?
Tam e, słyszałem, że Piotrek jakiś update ogólnie ma robić do tej bruzdy, to może coś na bruździe wykombinuję, ale na pewno nie sam, nie? To już wtedy albo z widzami po prostu i wezmę tam, nie wiem, z czterech widzów takich, co naprawdę będą grali i będę coś z nimi nakręcał, nie? Po samemu to próbowałem coś na początku tam wykombinować, ale nie. Samemu to jest tak, jakbym się miał pociąć tępą żyletką, nie? To to już w ogóle odpada. Polimy sobie z tyłu światła, bo to widzę, że coraz ciemniej się robi. Może nam się uda to opitrasić. Jutro to pewnie jak wstanę, to zaraz wezmę pług, zaczepię i no i zrypię tamto pole. I później tylko siewy. Opryski, nie opryski i tyle. Kurde, i gruby portfel, nie? To pewnie będzie jakiś kredyt wziąć. Tutaj taka, kurde, dosyć ciężka ta ziemia widzę, bo on tak, kurde, grzebie się. Kuniem jakbym miał tu orać, to bym się chyba, nie wiem. A nałaziłem się, nie powiem. Kurde, w swoim życiu. Ogólnie to u mnie była taka historia, że ja się urodziłem w tych Pegerach, yy, ale jak miałem trzy lata, wyprowadziłem się stamtąd, no ale co wakacje jeździłem, tak, bo tam dziadki moje zostały, babcia z dziadkiem. Więc yy, co wakacje się jeździło. No jak już później wyrosłem, no to... A ogólnie wychowałem się w mieście, nie? Znaczy wychowałem, no od młodych lat w mieście, tak, bo my żeśmy się wyprowadzili stamtąd. No i jak już ten, tak powiem, związałem się z inną kobietą na wsi. Ona gospodarstwo swoje miała. No jak tam oczywiście teściu żadnego ciągnika nie miał, dopiero, dopiero jak ja tam się przeprowadziłem do nich, tak po jakimś czasie się ciągnik kupiło. Pierwszym moim ciągnikiem to był taki, no, że tak powiem, S na podwoziu Lanz Bulldoga, nie? Takie coś kupiłem. Tym trochę robiłem w polu. Później miałem osiemdziesiątkę napędem. No i się działało, nie?
Tyle, że działało. No, no, z reguły to się trzymało dla swoich potrzeb tam, tak? Jakieś dwie, trzy świnki, krowy, no i co tam, kury i tego. I tak to się normalnie do roboty chodziło, a po robocie się zapierdzielało w polu. Ale do czego zmierzam? O tego konia mi chodzi. Jak się tam przeprowadziłem, tak tam nieraz było ze dwa hektary ziemniaków zasadzonych i mi przyszło za tym koniem chodzić, za tym rydełkiem, bo włóczyć z bronami pyrki, to to, to pikuś, to, to ubywało. Ale redlić tym jednym redłem, to wam powiem, że no masakra, nie? Chodziłeś i chodziłeś, chodziłeś i chodziłeś i końca nie było widać, nie? Nieraz tam się ktoś zlitował, jechał, kurde, i, i wjechał i przeredlił te pyrki, no bo to wiadomo, w czym w pyrach więcej robisz, tym lepiej pyry rosną i mniej jest chwastów, nie? Teraz to tam opryski wszędzie walą, kto tam by, kogo by źle zobaczyli w ogóle na polu, żeby z haczką zapierdzielał i pielił, no, a w burakach, albo jak się przerywało buraki, to to było dopiero. Teraz to to wszystko maszynowo się robi, a kiedyś to to wszystko ręcznie trzeba było zapierdzielać. Nie było zmiłuj się. Albo gnój ręcznie wozem się wywoziło na kubki i później się szło i się ręcznie rozwalało. O, zatwierdziłem tego na własnej skórze. Ale się co się nie zrobiło i człowiek się wyrobił. To jest najlepsze, nie? Że człowiek, kurde, koniem robił, wyrobił się, rozumiecie? A teraz ludzie mają takie sprzęty i nie wyrabiają się, nie nadążają, nie? No dobrze, to już większe areały też mają, no to kurde, inaczej to, to wygląda wszystko, nie? Bo, że ma sprzęt, to napierdzieli se ziemi i zapierdziela w tej ziemi, ryje jak ten dzik i później garba ma. Znałem takiego jednego właśnie młodego chłopaka, to też tak szedł w tą gospodarkę, unowocześniał ją i w ogóle, ale czym ją lepiej unowocześniał, tym więcej ziemi miał. No i co? Jest młodszy ode mnie, a już chodzi garbaty, siły nie ma. Że tak, ja to, to mówię do niego, że je, on już nie chodzi normalnie, tylko dupę wlecze po ziemi, nie? Nie wiem, jak to wygląda, czy to jest yy, pazerność jakaś, czy jak to to nazwać, no nie wiem, ale po prostu no, przeholował trochę z tym wszystkim, nie? Żeby mnie tutaj tak nie wyszło.
Ten odcinek taki trochę krótszy będzie. Ale będzie. Proszę. I sobie tu jedziemy. Słońce zaszło. Wstaje nowy dzień. Nie, no Ferguson daje radę. A powiedzieć. To jeszcze machniemy z tego mijaka. No i tym akcentem będziemy kończyli. No, nasz odcinek ma piętnaście minut. Jakby nie było. Zdążyliśmy, jest godzina w pół do siódmej. Żeśmy opędzlowali to pole. Została mi jeszcze ta nieszczęsna bawełna tam, no i orka tutaj na tym polu, co jest wapno. Ale dzięki za wytrwałość, za zmęczenie moje. Ci co oczywiście wytrzymali do końca odcinka i trzymajcie się, na razie, hej.